Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobota, przed pierwszą niedzielą Wielkiego Postu. Dzisiaj na Eucharystii, w liturgii Słowa słyszymy takie słowa. Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. To jedno zdanie, fragment właściwie, że święty Łuk, święty Mateusz Lewi zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. To jest obraz naszego życia, obraz naszej drogi życiowej, jakiej podejm- jaką podejmujemy każdego dnia. I słysząc te słowa, widzimy, że wszystko zaczyna się od decyzji. Zostawił wszystko. W sercu podjął decyzję, żeby zostawić wszystko, co go zniewalało. Te wszystkie bogactwa, które miał. Nie tylko, nie chodzi tu tylko o materialne bogactwa, tylko to wszystko, co wydawało mu się, że jest jego, że jest tego właścicielem. Wstał. Ta decyzja podjęta w sercu jest najważniejsza. Potem są już tylko konsekwencje tej decyzji. Potem jest wstał i poszedł. Pan Jezus właściwie oczekuje od nas tylko jednego. No może nie tylko, ale to, co jest bardzo ważne, decyzja, wybór. Tak, ja chcę. Ja to zostawiam. Ja chcę za Tobą iść. Może nie zawsze będzie łatwo. Czasami trzeba będzie stanąć, czasami trzeba będzie coś zmienić, czasami życie nam tak, przepraszam, dowali, że nie będziemy mieli siły wstać.
Ale dla Pana Jezusa ważna jest decyzja, wybór. Wybór, jaki dokonałaś, jaki dokonałeś. A resztę zostaw dla Niego. On cię poprowadzi. No, chociaż właściwie Mateusz jeszcze zrobił kilka kroków, bo wstał. To jest jakby dalszy ciąg konsekwencji tego wyboru. Wstał. Ta postawa to jest też wstanie, stanie na nogach. Jest to postawa gotowości, czyli decyzja i wstanie, postawa gotowości, by pójść za Chrystusem. To, co jest jeszcze bardzo ważne, ta postawa wstań, wstał, jest bardzo ważne, bo czasami bywa tak, że podejmujemy, podejmujemy jakąś decyzję, jakiś wybór, ale mimo wszystko cały czas z tym siedzimy. Mimo że decyzja jest podjęta w sercu, to jednak jesteśmy do czegoś przywiązani, nawet jeśli wstajemy, nawet jeśli coś robimy. To może być przywiązanie do swojego bogactwa, do tego, co mi się wydaje, że jest moje, do tego, do moich planów, do mojego wyobrażenia o czymś, o kimś, do tego, co jest moje. A Lewi zdecydował, postanowił, wstał, czyli konsekwentny był, był konsekwentny w swoim wyborze. No i potem samo, że poszedł za nim. Ale co było pobudką dla Mateusza? Dlaczego taką decyzję podjął? Dlaczego tak ważną decyzję wstania podjął? Usłyszał słowo Jezusa: pójdź. W języku greckim jest chodź. Chodź za mną cały czas. I do tego wzywa Pan Jezus. Ty jesteś decyzją. Ty jesteś wyborem. Wstań, bądź gotowa do drogi i chodź ze mną. Tu jest napisane, poszedł z Nim. Nie tyle za mną, tylko z Nim, jak towarzysz. Nie zawsze może będzie tak, że będzie bardzo łatwo.
Ale podróż, podróżowanie, chodzenie z Nim jest chodzeniem po bezpiecznych drogach. Tam, gdzie możemy wydać owoce, tam, gdzie On nas nakarmi swoim słowem, swoim przebaczeniem, swoją obecnością, Eucharystią, swoim ciałem. Chodź za mną. Tak, jeden wybór, jedna decyzja, którą nieustannie, każdego dnia trzeba potwierdzać tym wstaniem, gotowością. Tak, idę. Tak, idę. Chodź za mną. Tak, idę. Wstaję i idę. Pójdź za mną. Chodź za mną. To mówi Jezus do ciebie.